Dobry wieczór, chociaż w sobotę, w czerwcowy wieczór powinno jeszcze nam świecić słonko. Kochani, jesteśmy tutaj jak co tydzień, aby przypomnieć wam Boże prawidła i zapomnianą przez ludzi Ewangelię Chrystusową, jedyną drogę do zbawienia dla każdego człowieka. Bez względu na to, jaki ma status, ile ma lat, bez względu na to, jak sobie radził w dotychczasowym życiu. Każdy człowiek potrzebuje pojednać się z Bogiem, a Bóg w Chrystusie świat ze sobą pojednał. Wiecie, człowiek to jest taka specyficzna postać. Z jednej strony tutaj na ziemi został postawiony przez Boga jako zarządca tej ziemi. Od początku miał nią władać, miał czynić sobie ją poddaną, miał panować nad wszelkim innym stworzeniem na ziemi. Ale z drugiej strony od początku kombinował, jak być niezależnym. I kiedy popatrzycie standardowo na dzieci, dziecko, kiedy jest bardzo małe, kiedy ma jeszcze mniej niż rok, nic samo nie może zrobić. Bez swojej matki nie jest w stanie przetrwać. Potrzebuje rodziców, ale potem bardzo szybko zaczyna się buntować. Bardzo szybko zaczyna próbować być niezależny. Kiedy popatrzycie na nastolatków, kiedy posłuchacie nastolatków, im się wydaje, że świat jest pod ich stopami, że mogą wszystko, że tak naprawdę nie ma rzeczy, których nie mogą osiągnąć i tak naprawdę nie interesuje ich tak naprawdę nic więcej poza tym, że kim oni są. Ale ci sami nastolatkowie, kiedy mają trzydzieści lat i widzą, że z tych początkowych planów niewiele udało im się zrealizować, zaczynają wpadać w pewien marazm. Zaczynają myśleć, że tak naprawdę nie wiadomo, o co w tym życiu chodzi, więc chodzi o to, żeby przetrwać. Później, kiedy spotykają się pięćdziesięciolatkowie przy stołach, to rozmawiają o chorobach i rozmawiają o śmierci. Ale ci sami ludzie, ci pięćdziesięciolatkowie są już tak zatwardziali w swoich poglądach przez te pięćdziesiąt lat, że w ogóle nie szukają prawdy. I teraz bez względu na to, czy ktoś ma dwa lata, piętnaście, trzydzieści, pięćdziesiąt czy osiemdziesiąt, bez względu na to, czego w życiu doświadczył, masa ludzi mija się z prawdą. Prawda stoi w miejscu od dwóch tysięcy lat. Prawda ma na imię Jezus Chrystus. To jest Dziedzictwo dane ludziom, ale ludzie krążą wokół. Patrzą, jak być od tego niezależnym, jak zbudować sobie jakiś system religijny, jak sobie coś innego ułożyć, jakąś samosprawiedliwość, jak posadzić siebie na tronie, przecież jestem lepszy od tych wszystkich innych ludzi, od tych morderców, gwałcicieli, od tych szyderców. Ja po prostu się boję. Notorycznie się boję, ale to jest cnota. Strach dzisiaj jest cnotą, lęk jest cnotą. Chociaż Bóg powiedział ponad trzysta pięćdziesiąt razy na kartach Biblii, nie bój się, tylko wierz we mnie. Ludzie mówią, wierz. Mądry, normalny człowiek to się boi. Boi się choroby, boi się zmiany, boi się jutra, boi się szefa, boi się nauczyciela, boi się matki, ojca i tak dalej, i tak dalej, boi się. I przy tym wszystkim ludzie myślą, że jak zrobią dobry uczynek, na przykład kupią komuś trzy gałki loda pistacjowego, kogo nie stać, to w ten sposób oni mają cokolwiek zapisane u Boga. Od dwóch tysięcy lat powtarza się ludziom herezję po to, aby przestali Boga szukać. Jezus nigdy nie powiedział, że człowiek pójdzie do nieba, jeśli będzie przestrzegał dziesięciu przykazań. Jezus nigdy nie powiedział, że człowiek pójdzie do nieba, jeśli będzie robił dobre uczynki. Jezus chodził po ziemi i mówił, wierzcie Ewangelii i we mnie wierzcie. Przybliżyło się do was Królestwo Boże, bo ja tu jestem. Swoje słowa, które dla wielu było kontrowersyjne, potwierdzał znakami i cudami. Uzdrawiał wszelką chorobę i wszelką niemoc. Ale tak jak dziś ludzie uważają, że oni są ponad tym. Tak samo było dwa tysiące lat temu. Dwa tysiące lat temu, kiedy Bóg zszedł na ziemię w ciele, wyrzekł się bóstwa, przeżył to życie bez grzechu, poszedł na krzyż z miłości do człowieka, aby wziąć na siebie winę i karę należną człowiekowi. Za co? Za tą niezależność. Od początku chodziło o to, że człowiek chciał być niezależny. Dzisiaj ludzie też. Tylko że prawda jest taka, że człowiekowi się tylko wydaje, że on jest niezależny. Wydaje się, że jest ponad tym. Bo prawda jest taka, że każdy człowiek tu na ziemi albo służy Bogu, albo służy diabłu. A ten, kto mówi nie krzyż, służy diabłu, bo Bóg powiedział: idźcie i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. A to, co wam powiem na ucho, na dachach głoście. Chodzi o to, aby każdy usłyszał coś, co dzisiaj zostało zepchnięte.
Dzisiaj mamy masę intelektualistów, a ja byłem pierwszym z nim. Człowiek, który skończył z wyróżnieniem studia prawnicze na Uniwersytecie Warszawskim. Człowiek, który zarządzał dwustoosobową kancelarią prawniczą. Byłem pierwszym hipokrytą, pierwszym mądrym tego świata. Znałem teorię na wszystko, ale nie znałem Boga i chwała Bogu, że byli ludzie w moim życiu, którzy powiedzieli: Michał, nie ma znaczenia, co tam po ludzku masz, co tam sobie zbudowałeś. To wszystko nie ma żadnego znaczenia, rozumiesz? Nie ma znaczenia, ile masz kasy, nie ma znaczenia, jaką masz pozycję, nie ma znaczenia to, czy cię ludzie szanują. Liczy się tylko to, że Jezus umarł zamiast ciebie, czy ty w to wierzysz? Z pozoru banalne pytanie, które przeszyło mnie, ale później spowodowało potężną zmianę w moim życiu. Nie zmianę intelektualną, bo na początku szydziłem z tego. Tu stoi moja żona. Wracałem, bo akurat z tymi ludźmi jeździłem często na wyjazdy zawodowe. I mówiłem, <laughs> próbowali mnie indoktrynować, ale oni powiedzieli do mnie: Michał, możesz mieć z Bogiem prawdziwą relację, tak jak masz z żoną i tak jak masz z nami. I te pytania, choć bardzo chciałem je zepchnąć, choć bardzo chciałem spowodować, że one są głupie i banalne, one zaczęły mnie przeszywać. Pamiętam, któregoś dnia powiedziałem: Jezus, jeśli Ty żyjesz, jeśli Ty nie jesteś wytworem moherowych beretów, bandziorów, którzy nie mają już żadnego innego ratunku, jeśli Ty jesteś realną osobą, to ja Cię chcę poznać. Mój umysł nie czaił, co ja mówię. Przecież tak naprawdę byłem taką osobą, która w zależności co było do ugrania, jak mnie ktoś pytał, czy wierzysz w Boga, raz mówiłem, że wierzę, jak w tej grupie mogłem coś uzyskać, a innym razem mówiłem, że nie wierzę, bo to był obciach. Tak naprawdę nie miało to dla mnie żadnego znaczenia. Ale kochani, kiedy po raz pierwszy w szczerości swojego serca zawołałem do Jezusa, w moim życiu zaczęły się dziać ponadnaturalne rzeczy. Ponadnaturalne rzeczy, ale pierwsze spotkanie z Duchem Świętym to jest przekonanie o grzechu, o sprawiedliwości i o sądzie. Choć miałem opinię super człowieka, uczciwego człowieka. Ja wiedziałem, ile mam za uszami, oczywiście, że wiedziałem, ale wychodziłem z założenia, że jeśli bilans mam dodatni, dziewięćdziesiąt procent uczynków jest okej, to pójdę do nieba. Ale tu nagle się dowiedziałem, że potrzebuję Jezusa, bo pomimo moich dobrych uczynków jestem na autostradzie do piekła. A przecież nikogo nie zabiłem.
Przecież nie byłem żadnym zwyrodnialcem. Dlaczego? Bo tak jak każdy człowiek na tej ziemi, próbowałem być niezależny od Pana Panów i Króla Królów, niezależny. Słucham czasem, jak rozmawiają dojrzali wiekiem ludzie. O czym oni mówią? Tak naprawdę lęk przeszywa ich w co drugim zdaniu. Lęk. Co będzie jutro? Czy ja też będę miał raka, bo moja babcia miała raka? Czy ja będę miał to czy tamto? Czy ja też to będę miał? Ale prawda jest taka, że dwa tysiące lat temu Jezus Chrystus rozchorował się na krzyżu każdą chorobą, aby każdy człowiek dzisiaj mógł być zdrowy. I teraz mówię do wszystkich z was, którzy mówicie, że jesteście wierzący. Czy w to wierzysz? Czy wierzysz w to? Czy wierzysz w tą prostą prawdę? Czy tak naprawdę trwasz przy swoim? Zabijasz wyrzuty sumienia, chodząc czasem do kościoła. Wychowali cię, że idzie się na Wielkanoc. Może jeszcze na sumę gdzieś tam pójdziesz czasem, na pasterkę, bo to fajnie, tak inaczej. Można nowy kożuch założyć, pokazać się przed sąsiadami, coś tam można zrobić. To wszystko nie ma żadnego znaczenia. Cały czas chodzi o twoje serce. Jak ty masz w tym swoim serduchu to poukładane? Bo ja musiałem przyznać trzynaście lat temu, że jestem największym z hipokrytów, bo próbuję, próbuję mienić się mądrym, próbuję dyskutować z każdym, a jestem głupi. Dlaczego? Bo głupiec rzekł w swoim sercu, że nie ma Boga. Głupiec! Bo każdy człowiek jest w stanie dotknąć Boga chociażby poprzez stworzenie, które On zrobił. Ludzie myślą, o, mówisz tutaj o Jezusie, bo wychowaliśmy się w takim kraju, a ciekawe, co jest w Pakistanie czy Afganistanie. Tam jest więcej wierzących ludzi niż tutaj, bo tutaj ludzie uprawiają sobie swoje półśrodki. Pójdę sobie do kościoła, pokażę się księdzu, przybiję sobie jakąś karteczkę, pieczątkę, rekolekcję, jakieś punkty sobie uzbieram, ale w moim sercu nie ma to znaczenia. Kiedy pytam tutaj często z was, jak przechodzicie, w jaki sposób człowiek może dostać się dzisiaj do nieba, większość z was odpowiada przez dobre uczynki. A ja mówię, sprawdziłeś to? Czy się wysiliłeś, aby otworzyć testament? Przypuszczam, że gdybyś dostał cielesny testament i liczyłbyś na to, że może ci spłynąć trochę kasy, to nie czekałbyś, tylko pierwszego dnia otworzyłbyś ten testament, żeby zobaczyć, co tam masz, czy już jestem bogaty. Dostałeś od Boga testament, dostałeś dziedzictwo i co? I jesteś zbyt pyszny.
Zbyt arogancki, aby się po to schylić. Ha, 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 ha. Co to za event dzisiaj na rynku Kościuszki? Co to za stand-up? Co to się tutaj dzieje? Ciekawe, kupię se piwko, dwie gałki loda, posłucham, co on tu mówi. Człowieku, musisz się upamiętać, tak jak ja się upamiętałem. Niespełna trzynaście lat temu. Bóg w Chrystusie świat ze sobą pojednał. Jezus to jedyne drzwi, jedyne drzwi do nieba. Nie wykreujesz sobie niczego innego. Nie zbudujesz sobie tego. Nie kupisz sobie tego. Nie zepchniesz też tego gdzieś tam, wiesz, że ciebie to nie dotyczy. Bo przyjdzie ten dzień, kiedy będzie ostatnim dniem twoim tutaj na tej ziemi. A człowiekowi dane jest raz umrzeć, a potem sąd. Ale teraz chcę ci w krótki sposób przedstawić Ewangelię. Ewangelię. Na razie szepczę, głośno dopiero będzie. O, demony nie mogą wytrzymać Ewangelii. Od dwóch tysięcy lat tak było. Od dwóch tysięcy lat. Jezus zmartwychwstał, to wykonało się. Szatan pokonany, Jezus złamał śmierci moc. Jezus jest Panem, o alleluja, po wieczne czasy Królem Królów On. Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, tylko Jezus jest Panem. Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, On jest Panem duszy mej. Przed chwilą pani mi powiedziała, że jestem nienormalny. Tak, według standardów tego świata jestem nienormalny. A pierwszym nienormalnym nazywanym przez ludzi był Jezus. To o nim mówili, jesteś dziwny. Jesteś dziwny. Zobaczcie, nawet nastolatek ma demony. Normalna rzecz. Normalna rzecz w dzisiejszym czasie. O, proszę. Proszę, ale jesteś wielki kozak. No, no pewnie. <laughs> Ludzie. Na tronie wszechświata zasiada Żyd. Na imię ma Jezus, a z zawodu jest Chrystusem.
Amen.
Jest Mesjaszem. Przelał swoją krew za każdego. I za tego, który wierzy. I za tego, który próbuje w jakiś sposób to odrzucać. Nieważne, szydzi czy nie szydzi. Ludzie są ukształtowani w swoich poglądach, ale dwa tysiące lat temu Jezus w taki sposób głosił Ewangelię. Stawał na głównych placach i mówił: ludzie, opamiętajcie się, Opamiętajcie się z życia niezależnego ode mnie. Opamiętajcie się z tego, że sami siebie posadziliście na tronach. Opamiętajcie się z tego. Wierzcie Ewangelii. Wierzcie Ewangelii i we mnie wierzcie. To samo przesłanie. W co dzisiaj wierzysz? Na czym budujesz fundament swojego życia? Na swoim portfelu, na karcie kredytowej, na liście obecności w kościele. Na czym? Na czym? W wielu tych miejscach budowałem, próbowałem budować. Rozumiesz? Ale spotkałem osobiście Pana Panów i Króla Królów. I zrozumiałem, że bez Niego jestem nikim. To On jest jedyny sprawiedliwy i jedyny usprawiedliwiający. Dzisiaj, kiedy słyszysz te słowa, dzisiaj dla ciebie jest dzień zbawienia. Dzisiaj podejmujesz decyzję w swoim sercu. Kim dla ciebie On jest? Wyrzutem sumienia? Jakimś rytuałem? Czy jest Panem twojego życia? Czy żyjesz według tego, co On zrobił dla ciebie? Ludzie, istotą chrześcijaństwa jest to, czy wierzysz w to, że Jezus był złożony martwy w grobie i po trzech dniach zmartwychwstał, pokonał śmierć. Pokonał śmierć, rozumiesz? Był martwy i wstał z martwych. Czy ty w to wierzysz? Czy wierzysz w to, że na krzyżu Golgoty dwa tysiące lat temu Jezus uniewinnił ciebie z każdego twojego błędu, z każdego potknięcia? Ludzie ci tego nie darują. Ludzie będą ci wypominać, nawet rodzina będzie ci wypominała w święta za każdym razem. O, odwinąłeś. Czy wierzysz w to, że On przelał swoją krew, żebyś ty nigdy nie musiał stawać na sądzie? Czy w to wierzysz? To jest bardzo ważne pytanie. Można kręcić głową, ale przyjdzie taki dzień, że każde kolano zegnie się na imię Jezus. Każde kolano. I tych, którzy mienią siebie kozakami, i tych, którzy mienią siebie słabymi. Zegnie się na imię Jezus. Ewangelia jest mocą Bożą. To nie jest historyjka, żeby ci się fajnie kotleta jadło. To nie jest historyjka, żeby ci piwko smakowało. Ewangelia pierwsze, co zrobi w twoim życiu, to cię skonfrontuje. I jeśli w nią uwierzysz, podniesie twoje życie. Ale pierwsza cię skonfrontuje. Wyrwie cię z butów. Będzie niedorzeczna. Niedorzeczna dla zhumanizowanych umysłów. Ale jeśli odpowiesz aktem wiary, czyli swoją decyzję na nią, Zostaniesz dziś obywatelem nieba. Nie, nie będziesz się zapisywał gdzieś u mnie. To nie chodzi o to, my nie przychodzimy tutaj gdzieś was zapisać. Nie przychodzimy, żebyście coś tam nam dali. Zbawienie jest za darmo od dwóch tysięcy lat. Wszystko, co jest potrzebne do życia i do pobożności, dał ci dwa tysiące lat temu Jezus. Dwa tysiące lat temu Jezus jemu też dał, za niego też zapłacił. Za każdego człowieka. Za każdego człowieka zapłacił Jezus. Ale kiedy Jezus głosił Ewangelię, kiedy głosił zmartwychwstanie, pierwsze, które się irytowały, demony. Dlaczego? Bo one wiedzą, że jest Bóg i drżą przed swoim końcem. Gdybym tu tańczył Hare Krishna dzisiaj, większość ludzi, która ma problem z Ewangelią, podeszła i dałaby mi stówkę albo dwie. O, jak fajnie. Ewangelia zawsze wprowadzała podziały. Jezus powiedział, nie przyszedłem przynieść pokój, przyszedłem po przynieść miecz, aby odróżnić prawdę od fałszu. Prawdę od fałszu. I taka sama Ewangelia jest dzisiaj. Od dwóch tysięcy lat. Ta sama Ewangelia. I dzięki niej możesz dziś mieć pewność zbawienia. Dzięki niej dziś możesz żyć. Możesz doświadczać nieba na ziemi. Możesz doświadczać zmartwychwstania i tego, co Jezus dla ciebie zrobił. Bo On zrobił wszystko, czego potrzebujesz, aby żyć i aby pójść do nieba. Mądrych rozważań, przyjaciele. Amen.